W nowej aktualizacji Pet Catchers zdobyłem sekretnego zwierzaka za zrobienie 150 zadań i go wymaksowałem.
Wow, jest coś nowego! Była aktualizacja, także jak tam się dostać? Ty, nie wiem. Jak się tam dostać? O! 100... No naprawdę! Jak ja mam zdobyć 100 tysięcy? A mam te golden tickets. To sobie zaekwipuję. Wow. One in a million, oh yeah. Tutaj jakieś takie 720 godzin. 240, o kurde. Mam 100 milionów i kupuję Atlantis. Okej. Enter. Wow. Jak ładnie. O, a to co to? Nie wiem, ale... To, czy dasz mi ekstra drop? Tak, +1. I co robi ten jakiś magic coś tam? Gdzie to mam? O, tutaj. Serio? Gdybym tutaj bym... Nie wiem. Nie wiem jak to działa. Ale co my tutaj mamy? 150 zadań. A to za te zadania są jakieś te nagrody niesamowite. To chyba te zadania są trudne. A, od razu. I gdzie ja to mam? O! Gone Fishing. 4 godziny, a to ja już wtedy będę spał. Nie wiem, tutaj co mam? To będzie część druga? Za tydzień? Wow! Takie się pokonuje ryby. To też będzie w części drugiej. Tak, to tutaj jakaś skrzynka. Okej. I tyle? Nic więcej?
Okej, 5 Magic Pendant. Tutaj mam takie jakieś zwierzaki. Sukces. Tutaj też jakiś łatwiutki. Okej, kolejny do kolekcji. Ten jest epicki. Także chyba najlepszy. Okej. No taki sobie on jest. Także go nie chcę. Proszę bardzo. Dodatkowe 9000. I tutaj. O jest, mam 3. Unlock. I w końcu mogę mieć więcej zwierzaków. Czyli 5. Oh yeah. Już to nawet lepiej wygląda. Więc muszę sobie teamy zupdate'ować. Tokeny, ja nie wiem, czy tu będę cokolwiek zmieniał. Może mam jakiegoś dobrego na tokenach. A, mam. O tego. Lecz nie jest wymaksowany. Aj tam walić. Teraz będę już więcej damage'a zadawał. Także fajnie. Muszę zrobić jeszcze to jedno zadanie i zdobędę tego jakiegoś zwierzaka. Ostatni milion. 500 tysięcy. Jest! Zrobiłem to zadanie. O kurczę, ale zadanie łatwe. Chcę zobaczyć, jak on się prezentuje. Zrobiłem 150 zadań. I update za 6 godzin, to akurat się wyrobiłem. Wow! On jest taki dobry na pierwszym levelze, on nawet shiny nie jest zrobiony. Mam tego aż 3 miliony. Oczywiście, że używam. Ciekawe, ile stracę na 25 level.
Tak to się pięknie prezentuje. A jak będzie shiny, to pewnie będzie jakiś brzydszy. No, troszkę mi zeżarł. I jak... Wow. Nieźle. Teraz trzeba go tym nakarmić. Okej, lifesteal jest. To spoko. Teraz o to. Chcę go zrobić bardzo dobrego w damage'a i coiny chyba. W sumie nie wiem, czy coiny są aż takie opłacalne. A co ten ma? No, no. Dobra. To mu daję. To też mu daję. I teraz na shiny go trzeba zrobić. Jest! Shiny! Ale dziwny. Ciemny. I teraz critical hit. Tak. Jest już bardzo dobry. Teraz na 5 i teraz to. Kurczę. Ale on jest dobry. Wow! Lifesteal 10, critical hit 10. Dawaj jeszcze tylko Diddley, żeby było na 10. Wow! Jaki on jest dobry, 19 tysięcy do ataku. Wow. Pięknie się prezentuje. I teraz to chcę użyć w sumie na nim, bo jest lepsze, a na nim zacząłem używać. A tam. Okej. Nieźle. Też ma wszystko na 10. I teraz ten, żeby miał wszystko na 10, to już będzie super. Już będą to naprawdę dobre zwierzaki. O kurde. Jeszcze tylko jedno. Dawaj. Kurczę, ale ja nie mam szczęścia. O, jest.
No on jest najlepszy. Tylko ten ma bardzo dużo pieniędzy. Ten dużo ataku. Super się prezentuje. Bardzo ładnie. 1864. I talenty. Sobie dokupiłem dwa. O ten. Crab Bird Prismatics. I dodatkowe jajko. I dwa tylko. To. I to. Potrzebuję jeszcze dwóch. Bo do tego chcę pójść. Zdobyłem też hoverboarda. O takiego. Poprzez pokonywanie tych tutaj. No, pokonywałem ich i po prostu pokazał mi się ten hoverboard w inwentory. Fajny ma trail. Kolorowy, taki ładny. A jeśli odcineczek wam się podobał, to nie zapomnijcie zasubskrybować tego kanału, dać łapeczki w górę i widzimy się w następnym odcineczku. Pa pa!